Tam te rzeki właśnie tak chodzi, coś tam muszą gdzieś, chyba czy tam jakieś te drogi, bo robią te drogi i rzeki, że jak pierdzielą, to wpływa taka szara.
No, możliwe właśnie.
Ty na co łapiesz?
Na jig riga. No pierwszy raz w sumie na to próbuję. <laughs>
Wiesz, to tak, miałem już 6 brań, ale kurde jedno do zamknięcia.
O, i siadło coś właśnie. Andrzej! Ale to jakby nie okoń, kurde.
Gdzieś
<laughs>
fajnie, że z daleka, bo ja to miałem blisko przed takim branem.
Nie wiem, czy nie szczupak, bo trochę w bok idzie i tak jakoś dziwnie łbem wali.
Ja bym się chyba pokazał.
Okoń by wyszedł, no. Szczupak, kurde. No. <laughs> No, taki już, kurde, wymiarowy. <laughs> Taki szczupak dzisiaj przyłów na okoniach. Cześć wam, witam w kolejnym odcinku, witam na okoniach. Dzisiaj znowu wybrałem się na okonia właśnie. No i próbuję właśnie od rana, od świtu. Jest lekki przymrozek, lód już zeszedł na szczęście i da się łowić. Jest tam około 0, -1, ale to jest nic. Takie warunki to mogą być. Dzisiaj znowu próbuję na boczny trok. Próbowałem z samego rana na jig riga, ale trafił się tylko szczupak na przyłów no i zmieniłem metodę z powrotem na boczny trok. Jakoś tak lubię tą metodę i czuję ją o tej porze roku. Coś, co działa, to się czego się nie zmienia. Także będę próbował na to. No i zobaczyłem jakieś 3 godzinki łowienia. Na razie słabo z tymi okoniami, niespecjalnie chcą brać. No ale zobaczymy. Jeszcze jest trochę czasu, także dajcie łapkę w górę i zapraszam na film. Zmieniam metodę tam. Jig, rigi, szmery, bajery. Boczny trok zakładam i tyle. Nie będę się bawił, kurde. Jakieś nowoczesne metody.
Jak zmontować zestaw boczny trok, to zapraszam na inne filmy, tam jest wszystko pokazane. Zestaw zmontowany, krętlik, metr żyłki, przynęta, pół metra żyłki i ciężarek. I jedziemy z koksem. Jest wreszcie. Wreszcie jakiś okonik chyba. Przedtem przyłów szczupaka. No i wreszcie jest okonik. A ten szczupak niezły, albo wypasiony był, albo taki nabity ikrą, no to przedtarłem. Idzie do góry, to tak, okoń na pewno. Jest, o, pięknie okonisko jest. O kurde, wypiął się. Jest takie trzy dyszki jak nic. Silny. Taki piękny okoń. Koło 3 dyszek będzie miał. Na boczny trok wziął. <clears throat> Próbowałem na tego jig riga, ale bez efektu. No i wreszcie na boczny trok. Dobra, wypuszczam. No i dobra, do wody. No i fajnie. Pierwszy okoń na brzegu. Także już nie jest źle. Z samego rana to już naprawdę nie zapowiadało się to za dobrze, bo gadałem z kilkoma osobami, to nawet brania. Łazimy, szukamy. No i na razie słabiutko. A ten jeden okoń, także jakaś tam nadzieja się pojawiła. Może ten dzień nie będzie stracony. Słońce wyszło i wziął okoń. No nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. No niby na jesieni okonie właśnie zaczynały brać, jak słońce wychodziło.
Zobaczymy, jak będzie dalej. I siedzi. Następny. Na płyciźnie, kurde. Ja pierdzielę. Ale tłucze łbem jak nie wiem.
Mało to był taki drobny.
No ten to tak wali łbem jak nie wiem co. Nie jest duży. Ale jest. I to ładny, kurde. Jest kolejny okonik. Ten to już dużo mniejszy od tamtego. Ale taki pod 3 dyszki 25. 25 będzie. Fajny, bardzo ładnie ubarwiony. Dobra, do wody. Ale się najeżył. Pięknie ubarwiony. Jest taki złoty, kurde. Uciekł. No i super, popłynął. No dzisiaj to jest naprawdę rzeźba. Wyciągam okonia. No właściwie to złapałem dzisiaj dopiero szczupaka i dwa okonie. No ale branie od brania jest mniej więcej w odstępie jednej godziny. Najpierw był szczupak, potem był jeden okoń za godzinę, potem drugi okoń za drugą godzinę i tak łazimy i szukamy właśnie po całym brzegu. Na razie jest no słabo. Ale jeden fajny okoń wyjechał. No i ten szczupak też nawet nie głupi, bo około 6 dych. No ale to wiadomo, że to przyłów. Nie wolno łapać teraz szczupaków. Jeszcze z godzinkę, może półtora połapiemy, zobaczymy. No akurat ten drugi to się skusił na taką larwę jakąś. Fajne, takie mięciutkie. Zobaczymy, popróbujemy jeszcze.
Byłem tylko to jechali, a to takie kurwa, to zostaje.
No, coś takiego jest.
Jakiś chabaś. No i dobra, trzeba się zwijać. Ściągnę zestaw i uciekam do domu. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Aj no, dzisiaj strasznie wymęczone te ryby. Nie chciały współpracować. Trzy brania, dwa okonie, jeden szczupak. No i to wszystko. Ktoś tam coś złowił, jakiegoś okonia pojedynczego, i to wszystko. Andrzej nic, o jednego szczupaka właściwie, no bieda na razie. Może się rozkręci trochę. Zobaczymy. A jak na razie to dzięki, że zostaliście do końca. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję, może jakiś komentarz, jak macie jakieś pytania. No i zapraszam na kanał, na inne filmy. Jest wiele ciekawych filmów na kanale do obejrzenia. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.